Donald Tusk mówił, że ci migranci na granicy z Białorusią to są dobrzy ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Rafał Trzaskowski wydał 300 tysięcy złotych na ten paszkwil Zielona Granica, gdzie obrażano, lżono funkcjonariuszy Straży Granicznej tylko dlatego, że bronili naszej granicy. Posłowie Platformy biegali tam na granicę przeszkadzać Straży Granicznej. Pizzę zamawialiście tym migrantom, jedzenie w siatkach z Ikei im nosiliście. Szymon Hołownia zaprosił nielegalnych imigrantów z granicy z Białorusią do Sejmu, robił sobie z nimi sweet focie i wrzucał do internetu. Wzięliście udział w wojnie hybrydowej na granicy z Białorusią po stronie Rosji. Jesteście pożytecznymi idiotami Putina. Ale to nie koniec. Tusk za pół miliarda złotych otwiera 49 centrów integracji cudzoziemców. Toleruje to, że Niemcy podrzucają nam tysiące nielegalnych migrantów. A Trzaskowski mówi, że ci migranci to jest nasza polisa ubezpieczeniowa. Zakończcie to wspieranie Niemców i Rosjan w podrzucaniu nam migrantów. Wycofajcie się z tego. Poprzyjcie uchwałę Konfederacji o wycofaniu się z paktu migracyjnego.
Dziękuję bardzo.
Szczelne granice to bezpieczne ulice i deportacje zamiast integracji.
Pan poseł.